Podczas kampanii wyborczej kandydaci partii rządzącej, by pokazać sukces rządu, coś otwierają, coś odsłaniają. Mówiliśmy tu, marszałek Schetyna odsłonił tablicę upamiętniającą wymianę kabli w budynku szkoły. Niestety, jak na razie brak jest obiektów do odsłaniania i otwierania, więc kandydaci będą niedługo uroczyście odsłaniać firanki, uroczyście otwierać drzwi. O właśnie, uroczyste otwarcie drzwi może być dobrą okazją, by w przemówieniu pochwalić osiągnięcia rządu przed wyborami. Niech te drzwi służą zarówno wchodzącym, jak i wychodzącym. Drzwi są solidnie osadzone na mocnej framudze naszych marzeń, możliwości i trosk. Niech te uroczyście otwarte drzwi staną się symbolem wyjścia Polski do lepszego świata, a jednocześnie wejściem Polski do lepszego świata. Wchodzących i wychodzących będziemy traktować równo. Te drzwi będziemy zawsze zamykać przy otwartych drzwiach, bo jesteśmy za jawnością. Mówił i pisał wieszcz, drzwi ci otworzę, a ty zobacz zorze. Zorze, która jest tęczą naszej przyszłości, otwartej na wiele ościeży dzięki wysiłkom rządu. Wbrew temu, co mówi opozycja, jedynym wyjściem jest wejście. I to wejście jest najlepszym wyjściem. Obiecuję, że jeśli dalej obdarzycie nas zaufaniem, to po wyborach wszystkim pokażemy drzwi, w które to drzwi każdy może zapukać kołatką swych pragnień i rząd mu te drzwi otworzy. Jak tylko znajdziemy zgubiony chwilowo klucz i ktoś zamontuje klamkę. Otwierajcie się i zamykajcie i sławcie imię Polski tak na zewnątrz, jak i wewnątrz. Tu brawa i zwycięstwo w wyborach. Dziękuję.